Niedziela 13 lipca, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG20, tak jak no dokładniej, znaczy dokładniej, no ale tak no wieloformatowo omawiałem indeksy. Tak, oczywiście jeśli chodzi o spółki, już nie będę taki, może nie, że szczegółowy, ale aż tak będę tego tematu rozciągał. Wszystkich tych, którzy, bo wiem, że są takie osoby, bo to wynika z liczby tych osób, które oglądają weekendową, że mimo wszystko jest trochę więcej tych, którzy zaglądają do analizy spółek niż do analizy indeksów, to dzisiaj mimo wszystko tych, którzy pomijają na co dzień, na co weekend analizę indeksów, to dzisiaj bym zachęcał, żeby jednak obejrzeli tą analizę weekendową indeksów, bo myślę, że tam jest wiele ciekawych i ważnych spraw poruszonych, z pokazaniem oczywiście tego na wykresach. Ale już wracamy do spółek. Oczywiście rozpoczynamy Allegro, które można powiedzieć znowu zrobiło coś do góry, ale znowu mamy górny cień. Tutaj ta strefa trzyma, nie chce puścić w żaden sposób ta strefa, w związku z tym no coraz bardziej wydaje się prawdopodobnym, że jednak mamy tutaj impuls spadkowy i teraz korektę tego impulsu, czyli tutaj po trójce wzrostowej następuje rozbijanie tego spadku, czyli tak jakby po prostu no, ten dołek tam w okolicach 18 nie miał tego wytrzymać. Patrząc teraz na wykres dzienny Allegro, no, mamy tutaj wyjście, tak jak mówiliśmy, na nowy szczyt. Czy jest takie dokładne wyjście na nowy szczyt? Zaraz zobaczmy, 35,82, natomiast tu 35,82, no idealnie, no ale no, było to do przewidzenia, ponieważ ten spadek był korektą, no więc dojście co najmniej. No i teraz jest tutaj szansa na podwójny szczyt. Zobaczmy, na tym czarnym pinbarze, jaki mamy skokowo większy obrót, także podwójny szczyt na razie jest. Oczywiście teraz wybicie tego w cenach zamknięcia byłoby silnym sygnałem kupna, ale to, co pokazuje rynek, w konsekwencji tego szerszego nawet jeszcze dodatkowo spojrzenia, no to tutaj bliżej nam do wykonania układu, wyrysowania układu podwójnego szczytu niż do tej kontynuacji. I to na razie przyjąłbym jako ten taki scenariusz bardziej prawdopodobny, czyli że tutaj no najprawdopodobniej kończy nam się wzrost i teraz zaczniemy coś, co może tutaj powodować wybicie, aczkolwiek oczywiście dopóki nie wybijemy tego dołka, dopóty jeszcze jesteśmy tutaj w tendencji wzrostowej, ale jest to moim zdaniem to poważne zagrożenie. To, co zostało Tutaj zobaczmy ta wielkości, ta próba tutaj tego dnia, co to był chyba ten dzień taki, którym tam, nie wiem, czy na pewno, ale duże obroty były w ogóle na całym rynku. To co tutaj zostało ewentualnie nawet, że tak powiem, podjęte czy coś, no to tutaj wielkością pasuje do wyrzucenia. Więc na podwójnym szczycie mamy tutaj pinbara na skokowo większym obrocie. No to są wskazówki, które raczej każą patrzeć w dół niż w górę. Dino, no Dino, próba wyjścia do góry, nie całkowicie, że tak powiem, zanegowana, bo został biały korpus, ale jest ten górny cień i teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, że tutaj po dojściu po pierwsze mamy zakres overbalansu, po drugie mamy wyraźną strefę tutaj, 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 tutaj i prawie tutaj. No to jest to jakaś wyraźna strefa. Po dojściu do tej strefy utworzył nam się układ objęcia bessy, jeszcze z idealnym układem obrotowym, czyli na wzrostowej świecy skokowo większy obrót, na spadkowej wyraźnie mniejszy obrót. No to jest element oczywiście, który każe nam patrzeć, że znaczy wybierać raczej, że bliżej do scenariusza, w którym jednak rozpoczynamy, mieliśmy korektę ABC, dojście tutaj, utworzenie jakiegoś układu podwójnej korekty pędzącej i w związku z tym tutaj wybicie tego powinno być jak najbardziej prawdopodobne, zejście do tych poziomów też również prawdopodobne ze względu i na overbalance, jak i na zniesienie 61,8, a w tej dłuższej perspektywie czasowej to już mówię, no raz mnie Dino przedinowało, w związku z tym podchodzę troszeczkę z taką rezerwą, ale też dostrzegam możliwość pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i to wszystko oznaczałoby, że ruch w dół. Co tu jeszcze może się zadziać? No może się zadziać fakt, że gdzieś tutaj z lekko niższych poziomów rynek jednak obróci i wybije. To wtedy padnie sygnał na znowu dość większy wzrost po korekcie pędzącej na wzrost. Ale tu musiał być wybity ten szczyt. Natomiast to, co na razie tu widzimy w tym ujęciu dziennym, to wskazuje nam raczej na ruch w dół. KGHM. No, walczy, walczy, wywalczyć nic nie może. Tu można powiedzieć, w tym tygodniowym zestawieniu nic się właściwie takiego mocnego nie zmieniło. Patrząc na wykres dzienny, mieliśmy to wybicie, mamy na razie wybicie strefy, tak, tych szczytów, zejście, które nie zanegowało tego wybicia, tak to można powiedzieć. I teraz plusem jest tutaj według mnie, że na tej spadkowej świecy mamy skokowo większy obrót i teraz mamy tutaj taki typowy inside bar. Czyli te świece kolejne są w tym ramieniu. Myślę, że faktycznie skutecznym sygnałem będzie tutaj po prostu wybicie albo max, wyjście po prostu z tego inside bara. Kierunek wyjścia z tego inside bara według mnie wskaże nam kierunek Na jakiś troszeczkę tam powiedzmy dłuższy czas, no bo mówimy tu o wykresie dziennym, czyli tam tych kilka sesji, czy tam dłużej, nie wiem, ale no tak to może być. I na ten moment dalej jest jeszcze, jeśli chodzi o KGHM, to tu jest bardziej, tak bym to określił, do no, pójścia dalej do góry, tak? To dla mnie to bardziej przemawia. Tutaj ruch w górę niż ruch w dół. Tak jak mówię, piątka wychodzi na nowy szczyt, jest korekta ABC, jest retest tej strefy, teraz widać tu kumulację na tej spadkowej świeczce, ten obrót, bardziej bliżej mi do wyjścia tutaj z tego inside bara górą i kontynuacji ruchu wzrostowego, który moim zdaniem wtedy, no tak jak już wielokrotnie mówiłem, no miałby poważne, poważne, poważne szanse pójścia, wybicia tu tych 145 i pójścia no, w okolice nawet i nazwijmy to gdzieś tam no, na początek 155, 160, no nie wiem, tak mi się tutaj wydaje, bo tutaj możemy dostrzec również no, weźmy, o, tak na szybko narysowane, bo nie chcę się dokładnie odmierzać, ważną strefę, tak, że tutaj no jest, ale no najpierw by to się musiało zadziać, a jakoś ciężko to ciężko idzie. PKO, na PKO no dojście do strefy na koronę i niezbyt ciekawa świeca, jeśli chodzi o wykres tygodniowy. Ja mówiłem, że PKO też SA no, w jakiś sposób miało wyjść na szczyt. Tutaj wyszło po tym tąpnięciu, po odcięciu tam dywidendy i tego wszystkiego. Znaczy się nie po odcięciu dywidendy, tylko po tym szczycie, że tutaj wyszedł, a tu po odcięciu dywidendy jest właśnie teraz ten zagwozdka, że skoro inne indeksy WIG20 wyszły, no to tutaj PKO moim zdaniem też powinno wyjść, ale zwracałem uwagę na element, że tu mamy trójkę, domknięcie jak gdyby luki, tu też trójka i tu się szykuje trójka, więc być może jednak to już było pierwsze uderzenie. No i teraz kontynuacja tego spadku, no oczywiście znowu no wybicie dopiero tych 170 da nam wskazania swingowe na to, ale tu naprawdę to na PKO bardzo brzydko wygląda już, że ten szczyt mógł być tym szczytem ostatnim. Mógł być tym szczytem ostatnim. Oczywiście wszystko zależy od tego, co rynek tutaj teraz nam znowu wyrysuje, bo tak jak mówię, no żeby coś uznać, to, że tu mamy wyraźną, jak gdyby taką trójkę, No to nie świadczy o tym, że teraz też tutaj nie może być korekta znowu jakiejś wielkości, czy takiej, czy takiej nawet i znowu dalej do góry, tak? W ramach chociażby jakiegoś klina. No trudno jest tutaj, to minimum zostało spełnione, że tak powiem, w tym sensie, że po spadku tym to mówiłem, że no 90, chyba nawet więcej niż 90%, no spółki wracają do ceny przed odcięcia dywidendy, tak? Żeby po prostu, no dywidenda była zyskiem, ale cena również była zyskiem. Bo tak trochę głupkowato, no stracić na akcjach, na cenie akcji tam 5 zł, które zarobi się oczywiście na przykład na dywidendzie, tak? Ale no to jest takie zamiana zysku z takiego cenowego na dywidendowy. No to przecież dlatego logicznym jest, że zawsze te luki są domykane, żeby był i zysk cenowy, taki jak powinien być, i ten dywidendowy. Więc to zostało spełnione, ale tutaj coraz gorzej to, że tak powiem, wygląda. Teraz jeśli chodzi o PKN, no PKN na razie robi, tutaj mamy wzrost, tak jak mówiłem, no on tutaj, no tak naprawdę to powinien tutaj dojść do tych 100 złotych nawet, no tak chciałoby się powiedzieć, bo nawet w najgorszym wypadku, jeżeli tu mieliśmy A, tu mieliśmy B i potem piątkę jako C, no to teraz też mamy A, B i C, które powinno nam wyjść nad tą strefę. Biorę tu taką poprawkę, że może tu chodzi o korektę tego impulsu, tego swingu. W związku mamy A, B, więc tutaj tylko wyjście nad ten poziom, ale na razie, jeżeli zobaczymy, no to mamy wzrostowe świece. Tu znowu na tym ruchu do góry, jak gdyby lekko rosnący obrót, to to jest cały czas siła i teraz widzimy tutaj to, na co już zwracałem uwagę, że najprawdopodobniej to tu jest gdzieś jakaś pierwsza, druga, potem pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, ale w ramach trzeciej, czyli jesteśmy trzecia, więc tu jeszcze jakaś taka, nazwijmy, tygodniowa korekta i jeszcze coś do góry mogłoby być. No, patrząc na to, tak jak mówię, no, takie totalne minimum jest osiągnięte. Wyjście nad ten poziom. Ja osobiście celowałem, że mówię, no powinno dociągnąć do tych około tutaj, od tych okolic tutaj 100. I na razie nie ma objawów, że coś jest nie tak. Spójrzmy, jak to wygląda na dziennym. No na dziennym to tutaj ja nie potrafię tak falowo spojrzeć, mogę tylko powiedzieć, że jest w tej chwili cały czas zachowana sekwencja coraz wyższych szczytów, coraz wyższych dołków. W związku z tym no, widać wyraźnie, że rynek rośnie, nie ma na razie żadnych odwrotów. I ciężko tutaj jest mówić o czymśkolwiek innym.
To, co może być, to tak jak mówię, pierwsza, druga pędząca, tutaj pierwsza, druga, jesteśmy cały czas w trzeciej, a ta trzecia miałaby szansę tutaj gdzieś się, że to jest fala piąta, a piąta znowu miała szansę, że jest piąta w piątej przy wyjściu na nowy szczyt, czy przy zrównaniu z tym pinbarem sprzed dwóch sesji, ponieważ mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Więc tutaj gdzieś może być jakaś końcówka, ale według mnie nie końcówka całego swingu, tylko od tego miejsca. Od tego miejsca. Pierwsza, druga, trzecia, czyli jeszcze jakaś czwarta i piąta powinny mieć miejsce co najmniej. Ale tak jak mówię, to co najważniejsze, to mamy zachowaną tendencję rosnących szczytów i dołków. Na razie żadnych wskazań na to, że się zmienia. Na wykresie tygodniowym również na razie żadnych wskazań, że coś jest jakieś zagrożenie. PKO BP, no tutaj jak widzimy też te WIG Banki jeszcze ma te szczyty, natomiast tutaj PKO BP coraz gorzej to wygląda, coraz trudniej, że tak powiem, coś zrobić. Już tutaj nie mieliśmy tego szczytu jakby takiego nowego, no i teraz tu znowu nie mamy. Aczkolwiek miejsce do tego jest, natomiast jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tak jak znowu byśmy spojrzeli, tu mogłaby być jakaś piątka i skoro tu jest piątka, by była piątka z drugą jako pędzącą, no to pamiętajmy, że na Elliocie i na falach jest coś takiego jak fala piąta skrócona. Ale znowu, ten spadek wygląda mi tutaj na jakąś korektę. No bardziej to jest korekta z pędzącą po środku. W związku z tu powinno być 5 fal. A jak 5 fal, no to znowu jest pierwsza, druga, trzecia, a teraz jakaś czwarta i piąta jeszcze powinno być. No naprawdę jest mi tutaj na niektórych rzeczach ciężko mówić, ale widzę zagrożenia, tak? Strefa OLO, strefa na koronę i objęcie bessy. No jest to jakieś pewne zagrożenie, tak? I tak jak już wcześniej wspominałem, na indeksie też do końca nie wiemy, czy to nie jest jakiś tutaj trójkąt początkowy. No naprawdę trudno jest mi powiedzieć, ale no dla mnie akcje w tej chwili to naprawdę mocno, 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 mocno parzą. PZU. No PZU najsłabiej wygląda z tego wszystkiego, to już zwracałem na to tydzień temu uwagę. No i teraz można powiedzieć, że po tym układzie, po tym pinbarze z poprzedniego tygodnia mamy jego potwierdzenie. Mamy tu taki nawet układ typowej gwiazdy wieczornej. Jedyne, co nie pasuje mi trochę do tej układanki, to obrót, bo tu jest wyraźnie na tym spadku wyraźnie, wyraźnie większy niż na wzroście. I również wyraźnie większy niż na tym pinbarze szczytowym, więc to jest takie troszeczkę dla mnie <clears throat> podejrzane, ale patrząc teraz na wykres dzienny, no I znowu, jeżeli mamy patrzeć i mieć problemy z jakimiś falami, bo dla mnie to jest problem, czy to jest cała piątka, czy jednak nie jest cała piątka, czy tu jest fala druga pędząca i w związku z tym tutaj coś zrobimy w fali czwartej, gdzie mamy jakiś trójkąt początkowy. Teraz możemy mieć na przykład falę, bo tu widzimy wyraźne 5 fal, więc możemy mieć falę pierwszą, która wychodzi nad szczyt tej tutaj, tego. No teraz korekta i znowu wyjście do góry i znowu jakiś układ klina trójkąta. Tutaj pierwszym takim ostrzeżeniem poważnym, znaczy się, bo takie ostrzeżenie poważne w jakimś sensie jest już, bo tutaj mamy zejście poniżej ostatniego potwierdzonego dołka i na razie podejście typowo do strefy na koronę, czyli do tego OLO. Więc w związku z tym jest już jakieś pierwsze ostrzeżenie, ale takim poważniejszym ostrzeżeniem będzie teraz zejście tutaj w ramach jakiegoś impulsu wybijający ten dołek. Tu jeszcze na razie korekta może się zachować i jest ta szansa na dalszy wzrost, ale tu robi się znowu coraz ciaśniej, coraz niebezpieczniej. No i jeszcze teraz mam trzy spółki, o które prosiliście, czyli rozpoczniemy PGE. PGE, tutaj nawet dostałem takie prosto pytanie też mailowo, czy to jest 1 do 1 na spadki. No można powiedzieć, że na ten moment no coś takiego może być. No jest to idealny taki, bym powiedział, układ w tym sensie, że mamy korektę, zejście tu, które można by było uznać za trójką, oczywiście jak najbardziej, tak, bo to jest A, B i tutaj jakieś C, nazwijmy trójka. Teraz podejście do góry, do zakresu OB. Dla mnie troszeczkę także jest tutaj kwestia tego, że to nie jest takie, bo to gdyby to tak było jednym cugiem, to bardziej. Tu już mam co do tego większe obiekcje. No ale teraz spójrzmy, no mamy ruch do góry, mamy tutaj spadek, który no, dzisiaj wiemy, że jest korektą, mamy tutaj znowu trójkę, więc, ale silny wzrost, więc w średnim terminie na pewno nie do kupowania. Teraz rozpatrując tutaj dalej, też wydaje się, że jeszcze coś powinno nam tutaj urosnąć, faktem, bo falowo pierwsza, druga, tutaj być może jesteśmy w trzeciej, chociaż są te duże cienie. No więc spójrzmy na wykres dzienny. No i tu wydaje się, że jest, mówię, pierwsza, druga. No i teraz jesteśmy w jakiejś fali, no według mnie, no trzeciej, takiej dłuższej, ale w tej trzeciej, no mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, czwarta i piąta, która też ma pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą, więc być może tutaj już ta trzecia się w jakiś sposób kończy. Na razie, tak jak mówię, jeśli chodzi o spadki, no to nie przykładałbym w tym momencie wielkiej wagi, znaczy wielkiej, nie zagrywałbym w ciemno na to, że to jest jakieś duże OB na spadki, 1 do 1.
Bo tutaj wyraźnie trend wzrostowy dalej ma szansę być kontynuowany, zwłaszcza zobaczmy tu tą świecę popytową na dużo większym obrocie, więc jak najbardziej tutaj ten trend wzrostowy powinien być moim zdaniem kontynuowany. No i tutaj oczywiście po ewentualnie udanym wybiciu tej strefy, no kolejny zasięg to jest 15, tutaj te okolice tych 15 zł. Tak jak mówię, no wydaje mi się, że jest trend wzrostowy, który jest na tyle rozwinięty, że ciężko teraz nawet jest jak gdyby do niego dołączyć w tym momencie. No to nawet w tym ujęciu dziennym <clears throat> no ciężko jest do tego dołączyć. Natomiast w tym ujęciu tygodniowym no nie ma żadnych odznak, żeby to się miało kończyć już ten wzrost i tam jakieś kombinowanie ze spadkami, no to moim zdaniem jest zbyt wczesne. Kolejna spółka, o którą prosiliście, to XTB. No tu jest ciekawie, tutaj jest ciekawie, bo zobaczmy, w tej szerokiej perspektywie od 2020 roku można by było powiedzieć, że mamy falę pierwszą, mamy falę drugą, mamy falę trzecią, mamy falę czwartą, mamy falę piątą. Ale teraz co mamy? Teraz mamy korektę pędzącą na razie na ten moment 1 do 1. To oczywiście no, nie ma tutaj jednoznacznej nawet świecy na tygodniowej, bo jest ten dolny cień, ale czarny korpus, więc nie brałbym tego jako taki pewnik, czy tam bardzo prawdopodobny element, który mówi nam o faktycznym realizowaniu tej korekty pędzącej. No bo co ona na pewno nam daje? No ona gdyby tak się miało być zrealizowane, to jeżeli tu był pełen jakiś impuls, tu mamy korektę pędzącą, no to można by było powiedzieć, to gdzie? To chyba w Himalaje do góry, no bo to znaczyłoby, że po pierwszym dużym impulsie mamy korektę pędzącą i trzeba rozpoczynać tam kilkuletni trzeci impuls. Ale tu może też być inna sprawa, że tak jak mówię, bo zawsze nigdy nie wiemy, czy nie mamy rozbijania tych fal i tu może być, że jest pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, jakaś piąta. Teraz jest czwarta i piąta, no ale zatrzymanie w tych miejscach tego spadku byłoby na pewno fajnym wskazaniem chociażby na ruch na nowy szczyt. Patrząc teraz na wykres dzienny, to widzimy, że wydaje się nam, że tutaj powinniśmy zaliczyć jeszcze jedno minimum, aczkolwiek no nie musi być, no bo może takie pionowe. A znowu z drugiej strony wybicie nawet tutaj dla mnie tego układu inside bara, no powiem szczerze, że niosłoby na tyle poważne braki, właśnie przez to, że tutaj bez jakiejkolwiek korekty miałby być dołek, Bo jeżeli teraz by był po tej korekcie dołek, to co innego, ale tutaj bez żadnej korekty i to by miał być dołek, to samo wyjście to nadal bym traktował to na razie jako ABC i tutaj by musiało się utworzyć coś na wzór jakiejś korekty pędzącej bądź jakiejś korekty nieregularnej, czyli jeszcze jedna korekta i wtedy dopiero wybicie, to traktowałbym jako sygnał swingowy kupna. No i oczywiście no tak należałoby zagrać, no bo jeżeli spojrzymy na to, co jest między tym, a między tym, no to no jest jakiś taki trójkąt rozszerzający się, więc tutaj faktycznie bliżej do tej wersji, że nie mamy tu do czynienia z korektą pędzącą 1 do 1, tylko mamy do czynienia z układem, gdzie no znowu tutaj ta, jak to się mówi, jak wrócę jeszcze na chwilę do tego wykresu tygodniowego, że tutaj jest fala czwarta, ale od tego miejsca tutaj, o, że mamy rozbijanie po prostu. Pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, tak? Znowu, jeżeli byśmy spojrzeli, to czwarta schodzi do fali czwartej niższego rzędu, więc to tutaj pasuje. Teraz tutaj jest, mimo wszystko bym to widział jako pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czyli wykończenie w postaci takiego klina fali całej trzeciej od tego miejsca dużej. Czyli jeszcze raz przypomnę, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Koniec trzeciej, pierwsza, druga, trzecia. Teraz jest czwarta i piąta. I dlatego też tu bym spokojnie sobie zaczekał, bo tutaj teraz pasuje 1 do 1, ale <coughs> pamiętajmy, że my o korektach 1 do 1 mówimy przy korekcie pędzącej. A tu mówię, tu wyraźnie według mnie jest wskazanie na to, że to jednak jest impuls w postaci trójkąta końcowego, większego impulsu, większej fali wzrostowej. I to jest fala czwarta, która ma prawo zejść do fali czwartej niższego rzędu, czyli tutaj do tych okolic i też może być dalej jakby taki układ pędzący czy cokolwiek, dlatego też tutaj musimy mieć wyraźny sygnał, więc jeszcze raz powtórzę, teraz nawet wybicie tego tutaj, dla mnie osobiście wyjście nawet z tego inside bara w cenach zamknięcia nie byłoby powodem do kupna, ponieważ dalej bym traktował, że może być tutaj impuls, korekta i jeszcze dalszy spadek. Dopiero jeżeli po wybiciu, wyjściu z tego inside bara utworzyłaby się nam jeszcze jakaś korekta i wtedy by nastąpił ruch do góry i wybicie tego szczytu jak gdyby nowego, no to wtedy bym to potraktował jako sygnał kupna z celem na nowy szczyt. No i tak to widzę, jeśli chodzi o XTB. I na koniec Pepco. O Pepco mogę tylko powiedzieć, że coś gdzieś mi się obiło, że ktoś tam ma, nie wiem, czy Pepco ma skupować swoje akcje. Nie wiem, takie gdzieś coś mi się tam odbiło, ale nie wiem, bo no nigdy nie przykładam do tego jakiejś wagi, bo nie interesuje mnie to ta kwestia. Natomiast patrząc na wykres od strony tygodniowej, no to widzimy, że jesteśmy w czymś, co może być swingowo w jakichś takich swingach tych jako korekta.
Zobaczmy, że tutaj mamy od tej największej tutaj korekty, czyli mamy swing, jakaś korekta, tutaj możemy mieć jakiegoś klina końcowego, który mógłby się już wykończyć, ale no równie dobrze to, co tutaj nam się rysuje, ten wzrost może być elementem jeszcze korekty przed nowym dołkiem. No nie umiem tego tak jednoznacznie określić, dlatego spojrzymy na wykres dzienny. No i tu na wykresie dziennym no widzę tak, że w tej perspektywie krótkiej i tam takiej liczonej w dniach, no góra w kilku tygodniach, no jeżeli rynek dociągnie nam do strefy 19,5 i odwróci, to będzie okazja do kupna. Natomiast na ten moment, tak jak mówię, mamy tutaj A, B, C jakieś, może dojść do spadku, który będzie pogłębiany i w ramach dojścia do nowego dołka. Jak najbardziej tak to, że tak powiem, może być. I widzimy, że to jest po tej największej korekcie, no mamy teraz taki układ, nie wiem, można tu jeszcze zbadać wielkość tego tutaj, nazwijmy tej korekty. Dajmy sobie może w innym kolorze, żeby była widoczna. Jak to się ma do tego wzrostu tutaj. Jest już troszeczkę większy, minimalnie, ale jest większy. I dlatego też pierwsze ostrzeżenie, no to tak jak mówię, no pierwsze, dobra, pierwsze takie całkowite ostrzeżenie, wybicie tego minimum, a już potwierdzeniem tego mocnego ostrzeżenia to będzie zejście między tutaj, no bo tutaj mamy, można by było powiedzieć, że mielibyśmy taką odwróconą głowę z ramionami, czyli ewentualny retest linii szyi tak, ale zejście poniżej nie. Czyli jeżeli zejdziemy tutaj gdzieś na niższe poziomy i odwrócimy, to jest okazja do kupna. Jeżeli przebijemy, to po prostu patrzymy na nowe dołki, według mnie w ramach być może tu jakiegoś klina końcowego. A potem nie wiem, coś tam się wydarzy z tym skupem akcji, czy się nie wydarzy, no nie wiem. No i tu jeszcze jedna kwestia, widzimy ten wzrost, który ma tutaj miejsce, jest na malejącym obrocie. Czyli to też pozostawia niepewność co do tego, czy tutaj możemy mówić o czymś, co nam zaowocuje dalszym wzrostem. Mówię, jeżeli dojdzie, dla mnie taki jest temat, jeżeli dojdzie tu w granicę tej linii szyi, zakresu overbalance i zacznie się odwracać, jest to moim zdaniem próba do kupna. Oczywiście na razie patrzałbym to przez pryzmat takich mniejszych zysków, czyli coś w rodzaju na przykład dojścia do tego większego overbalansu, czy być może nawet i do strefy tutaj tej 26, ale na razie w takich kategoriach bym patrzał. Jeśli chodzi o średnio długoterminowe, to na razie no nie ma mowy, no to według mnie no, powinno być wybity ten poziom, czyli tych 28 i potem po jakiejś korekcie dopiero tak, a to jest wiele, wiele, że tak powiem, według mnie Znaczy nie musi być wiele tygodni, ale jakiś czas chociażby do czegoś takiego powiemy. Czyli zejście do tej strefy, odwrócenie, tak, kupujemy, natomiast na ten moment to jest duże prawdopodobieństwo jeszcze tego, że mamy wykończone i tutaj potwierdzeniem będzie według mnie zejście poniżej tej linii szyi w cenach zamknięcia, to będzie potwierdzało, że jeszcze schodzimy na nowe dołki. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG20 plus te, o co prosiliście.